Hej, moje kochane, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam Was teraz ze mną do kolejnej części, czy tak powiem, nie wiem, do kolejnego odcinka zakupowo, czyli coś, co ja podpinałam wcześniej, jak wiecie, pod jak się żyje na obczyźnie. Prosicie o takie filmy, więc po prostu Wam je nagrywam. Dzisiaj poczyniłam znowu jakieś tam mniejsze oczywiście zakupki i są to takie przeróżniaste. Generalnie to szłam po jedzenie, po karmę i po piasek dla moich kotków. Zażyczył sobie mój czekoladę, Niunia coś tam też chciała i chciałam zakupić cokolwiek już ze świątecznych jakichś malutkich ozdóbek. Ja nie będę przystrajała nie wiadomo jak domku z racji tego, że święta spędzam w Polsce z dziećmi, więc no nie byłoby sensu tutaj, wiecie. Byłam dzisiaj na zakupkach tylko i wyłącznie w sklepie B&M, także tylko i wyłącznie tam robiłam zakupy. I lecę po kolei. Pierwsza rzecz to jest Yazu, to jest taki jogurtowe smoothie. Jogurt smoothie truskawkowo-malinowy. Następną rzeczą to córcia wybrała sobie snickersy, oczywiście jakieś tam słodycze zawsze gdzieś tam w szafce dla nich muszą być. Synek zażyczył sobie smoothie, było akurat takie malutkie, mango i powiedzcie mi, i pineapple, ananas. Ja zakupiłam sobie kolejną świeczkę, wiecie, że jestem freak zapachowy, także czerwone jabłuszko i cynamon, mam nadzieję, że będzie ładnie pachniała. Przez opakowanie pachnie naprawdę fajnie, to jest taka, widzicie, taka galaretkowata, żelowata konsystencja. Ja bardzo lubię te świeczki z Airwicka. Była jeszcze fioletowa jakaś, ale wybrałam akurat tą. Kolejną rzeczą, jaką zakupiłam, to są takie przyczepki, takie żabki, przyczepki do... Używam właśnie na święta, jak chcę przyczepić coś do szyby oczywiście. Także kolejną rzeczą to jest oczywiście znowu Febreze i to jest taki odświeżacz, tutaj są w dwupaku. Odświeżacz do niczego innego, jak widzicie tutaj na zdjęciu, mam nadzieję, że to widać. I to służy do tego, że pod klapą, tutaj jak odkrywacie klapę górną od śmietnika, to żeby neutralizować ten taki niefajny odór ze śmietnika, więc po to właśnie są takie odświeżacze. Kolejna rzecz to tutaj moja córcia sobie wybrała, nie wiem w ogóle co to, to jest jakiś kubek, makaronu, nie wiem, czy to jest zupka, czy Noodle Original Curry, tak, także taki makaron curry. Właśnie to jest coś, co synek sobie zażyczył. Czekolada Reese's. I mnie naszła ochota. Ja generalnie lubię używać te tortelloni do sałatki. Ja lubię robić sałatkę. Jeżeli będziecie zainteresowane, <clears throat> to pytajcie, ja Wam pod filmikiem albo Wam nagram właśnie filmik z tą sałatką, jak się robi, albo po prostu prześlę Wam w komentarzach jakiś tam przepis szybciutko. Także bierzecie właśnie tortelloni, akurat ta wersja ze szpinakiem i ricottą. I ja wtedy właśnie robię to, mieszam z majonezem, mieszam z sałatą, z ogórkiem, z pomidorem, z tym, co lubicie, z tym, co macie, z kukurydzą. Naprawdę fantastyczna sałatka wychodzi. One są na ciepło, bo są ugotowane, natomiast reszta składników jest zimna. Naprawdę strasznie fajna sałatka. Standardowo chlebek, no to tutaj nie muszę się rozpowiadać.
To jest właśnie, jak Wam mówiłam o pielęgnacji moich stóp, to są właśnie takie, widzicie, maseczki. To są właśnie takie maseczka taka skarpetkowa, makadamia z ekstraktem olejku z makadamii. I to jest foot pack, widzicie, to są takie na 20 minut, właśnie takie skarpetki. Także zakupiłam. Następna rzecz, ale pachnie strasznie. Następna rzecz, strasznie mocna. Pierwszy raz jej widzę, nie wiem, czy to mi tak pachnie? Strasznie mocno. Ocean Breeze, <laughs> czyli powiew oceanu. To jest niby na 2,5 godziny palenia. Za funt 99, 40 tea lightów. Także tak się prezentują takie świeczuszki z B&M-a. Mi się już pokończyły do kominku, więc musiałam się zaopatrzyć. Następna rzecz to baterie. Mam taką ozdobę naokoło łóżka, takie światełka i tam potrzebuję baterię. Kolejne dwie rzeczy to znowu moje dzieci zasmakowały. Ja im ostatnio to kupiłam, jak Wam pokazywałam. Kids on the go i to jest nic innego jak taki shake z witaminą D, jakaś tam dawka energii i jakieś tam jeszcze proteinki. Także takie malutkie shake'i dla moich szkrabów. Dwa. Kolejną rzeczą to, tak jak Wam wspomniałam, piasek, ten taki kryształkowy dla moich kociaków, bo już też się kończy. Oczywiście standardowo mleczko, mleczka 2 chyba litry, o ile się nie mylę. Tak, 2 litry 4%. Karma. Te karmy właśnie widzicie, to jest taka ogromna paka, naprawdę fajna. Tu jest kilo 400 i za tą pakę płacę 3 funty, dokładnie 2,99. Także naprawdę super. I teraz tak, to jest ostatnia rzecz już z torby. Torbę odkładam i teraz Wam właśnie pokażę. Zobaczcie, ja wybrałam akurat takie śnieżynki czerwone. Wybrałam czerwone, były srebrne, były też białe. Białe też mi się podobały. Chyba jakieś jedne też białe kupiłam. Chciałam właśnie zmieszać je, bo złote były takie za żółte, nie miały takiego fajnego efektu. Natomiast ja mam właśnie w salonie dużo czerwonych ozdób, jak wiecie, więc na pewno mi się fajnie wkomponują. Zastanowię się, czy też tutaj w kuchni nie zrobię, ale tutaj mam kotarę, taką zasłonę, więc nie wiem, czy to będzie cokolwiek tutaj widoczne. Także takie śnieżynki. Tu ich jest 12 rzekomo, tak, po 6. 12 takich śnieżynek, słuchajcie, za funt 49. Naprawdę tutaj to jest fajne, że za naprawdę niewielkie pieniążki możecie każde święta po prostu możecie przyozdabiać sobie inaczej. Następną rzeczą, to może od razu, jak już mówię o świeżynkach, o śnieżynkach, to drugie właśnie zakupiłam takie. Mam nadzieję, że to też widzicie. Tu z kolei są 4 tylko, to są takie gwiazdy, nie śnieżynki. One są takie białe, opalizujące odrobinkę, czyli takie mieniące się. I cena tych gwiazdek funt 99. Ja zamierzam je na przemian właśnie na te rzepki poprzyklejać do okna.
I ostatnie chyba tutaj już dwie czy trzy rzeczy. To jest taka ozdóbka, akurat moja córcia sobie wybrała, mam nadzieję, że to dobrze widzicie. Tu Wam niżej pokażę. To jest taki Santa, czyli oczywiście Mikołajek, tak się prezentujący. On się podobno świeci na kolorowo. Ma w sobie 50 LEDowych lightów, czyli światełek. Czekajcie, żebyście to dobrze widziały. O, taki Mikołajek kolorowy, także zobaczymy. I mamy oczywiście zamysł, żeby właśnie u Oliwci w pokoiku, na oknie. Także postaram się jej to przemontować. Cena poprzednia była 4,99, natomiast o funta teraz miałyśmy taniej, czyli 3,99 taki Mikołaj. Natomiast ja sobie wybrałam, synkowi pozwolę wybrać samemu. Nie chciałabym tutaj za niego, wiecie, decydować, cokolwiek może mu się innego spodobać niż ja bym mu wzięła. Tu jeszcze jest blok, zwykły, najzwyklejszy A4 blok do kolorowania moja córcia sobie wzięła za chyba funta. I tu już jest ostatnia rzecz. To jest koniec zakupów. Ostatnia rzecz, którą wybrałam sobie ja. Zobaczcie, i to jest właśnie taki płatek śniegu świecący się na biało. Też 50 LEDów. Cena była 4 funty, ja zapłaciłam funtów 3, czyli 2,99. Także myślę, że naprawdę fajnie się będzie prezentowało. Jeszcze pomyślę, gdzie i jak to ustawię. Może coś przy oknie, może coś w pokoju. Jeszcze nie wiem, nie mam jeszcze opcji. Na pewno gdzieś to ulokuję. Także moje kochane, tak się prezentowały moje dzisiejsze zakupy. Tak jak powiedziałam, nie były one sprecyzowane. Szłam po... Ja Wam pokażę, co mój kot po prostu tworzy. Ja Wam muszę to pokazać. Zobaczcie. Tu jest mój kot. Lili! Widzicie kota? Czy wy widzicie kota? Zobaczcie. Lili! Lili, łobuzie, chodź tutaj. Lili! O, będzie się teraz rzucać jeszcze. Tak, o, będzie się ganiać w siatce. Super, o, tak. To moje koty po prostu uwielbiają, naprawdę. Także tak się prezentowały moje zakupki. Jeszcze raz Wam to tutaj wszystko pokażę. Biorę statyw. O, nie jest tego dużo, tym razem naprawdę bardzo, bardzo niewiele. Jeżeli chodzi o płatność, zapłaciłam 41 funtów za te tutaj zakupy. Także tak się to prezentuje. Pokażę Wam jeszcze tylko, jaka świeczka się mi pali i powiem Wam, że szkoda mi było jej odpalać. To jest mój naprawdę też ulubieniec, jeżeli, znaczy to był mój ulubieniec w sumie i dalej chyba pozostanie, bo już o niej zapomniałam, trzymałam ją nie wiem na jaki moment. Już mi tutaj się wszystkie pokończyły, więc postanowiłam, że ją właśnie odpalę. Snowflake Cookie, bardzo lubię ten zapach, bardzo słodki, bardzo otulający, fajny, taki naprawdę na zimowe wieczory, super. Także taka fajna świąteczna świeczka i przepięknie pachnie, naprawdę.
Ja ją rozpaliłam albo wczoraj wieczorem, nie pamiętam, albo dzisiaj jakoś z rana. Zobaczcie, ile jest wosku, ile się wypaliło. Tutaj widzicie, tyle się wyspaliło wosku i już przepięknie naprawdę pachnie. Godzinkę gdzieś tam odczekać, czy dwie nawet, że zanim w ogóle ten wosk się roztopi i zacznie ulatniać się zapach. Także tak się prezentowały moje zakupy. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście bardzo proszę o łapkę w górę. Lajkujcie, subskrybujcie mój kanał, bardzo proszę. Jeżeli macie jakiekolwiek zapytania, to oczywiście pod filmikiem w komentarzach, na wszystkie oczywiście odpowiem. Ja zabieram się teraz za jedzonko. Zrobię dzieciaczkom coś do jedzenia, poukładam te wszystkie zakupy. Może jeszcze jak mi się dzisiaj uda, to jeszcze mam w planie nagrać dla Was tag. Nic nie będę zdradzać, <clears throat> ale jest jeden tag, który mi się spodobał i jeżeli mi się dzisiaj w czasie uda, to oczywiście Wam go nagram. I jeszcze też bym chciała może zawiesić jeszcze dzisiaj właśnie te ozdóbki. Także dziękuję bardzo za oglądanie, za poświęcone kilka minutek. Macie jakiekolwiek zapytania, to po prostu piszcie pod filmikiem. Zapraszam Was również na Facebooka, Twittera, Instagrama oraz Pinteresta. Całuję Was mocno. Przesyłam buziaki. Pa!